Witam Was. 29, czyli we wtorek teraz, będziemy mieli reset, a z nim zacznie się nowy event, kwiecisty. I cóż, zobaczymy, czy włączą go nam, czy nie będzie zbagowany, czy wszystko się uda. Jeśli tak, to właśnie tak jak tutaj odkryłem chatę Susan, będzie on miał miejsce właśnie w tym miejscu, czyli tu, na rogu tego wielkiego znaku West Virginia. Zatem będziemy mogli tutaj rozpocząć event, z którego będą wypadać pewnie nam różne kwiatki, różne doniczki, pewnie jakieś inne ozdoby i inne ciekawe jakieś elementy, mam nadzieję.
This bouquet is missing something. I'm not sure what. Oh, maybe I could put some eyeballs in the flower heads.
Czy trofeum związane chociażby z miodobestią, ponieważ tu bossem do zabicia będzie miodobestia. Jak to będzie wyglądać? Ano na początku, zaczynając event, będziemy musieli pozbierać parę kwiatków z różnych miejsc, poprzynosić je tutaj pewnie do wiaderka, z tego co dobrze pamiętam.
It's been a while since I've attended to my knitting projects. All the blood on my needles is starting to
Potem zabić, oczywiście albo w międzyczasie zabijać przerośniętych, bo będą się pojawiać z różnych tutaj okolic i miejsc. No, oni są z reguły twardsi niż zwykli przeciwnicy, więc może być to czasami wymagające, żeby ich ubić, aczkolwiek w tej grze ostatnio robi się wszystko łatwe niż wymagające, więc myślę, że nie powinno nam to stanowić dużego problemu.
There better not be another randstorm today. Results were good last time.
Na samym końcu, w tamtym miejscu, czyli tutaj, gdzie krąży, tutaj gdzie trochę jest miodku i tak dalej, tu wyjdzie nam duża miodobestia, taka gigantyczna, jak widzieliście kiedyś na moim materiale z właśnie PTS, czyli z tego eventu. Dam wam linka w ogóle do PTS, do tego eventu, bo chciałem na świeżo wam to pokazać, ale zmarnowałem na PTS 2 godziny łowienia ryb i ten event się ani razu nie pojawił, więc nie wiem, czy on tam jest, czy go wyłączyli, czy po prostu mam pecha.
Sometimes I wonder where I would be now had the bombs not fallen. In prison, probably.
Stwierdziłem, że zobaczycie to na PTS jeszcze raz. Nie powinno się za wiele zmienić, więc powinno być podobnie. Więc będziecie mieli tutaj linka do tego materiału. Tak czy siak po zabiciu miodobestii wszystko, event zaliczony i problem z głowy. Możemy wtedy po prostu iść dalej.
Six-legged swine!
Tak czy siak, fajny teren, bardzo ładny, dużo kwiatków, roślinności. Mnie się ogólnie podoba. Event nie jest trudny, więc nie powinien nam sprawić dużo wyzwań. A co jeszcze ewentualnie mogę zapowiedzieć na PTS?
To poczekajcie, może wam pokażę, o co ciekawego czy nieciekawego wprowadzili.
Retirement is so I mean to spice things up.
Jedna rzecz to ciekawa taka, bo dużo zmian, jak zwykle, i w kartach, i w ogóle. Druga rzecz, no minusem jest to, że właśnie dużo zmian w kartach, a więc wszystko znowu idzie do zmian. Także wiecie, <laughs> to co mamy wyhodowane tutaj, będzie trzeba znowu zmienić i znowu wszystko przemeblowywać. Także no nie wiem, czy będzie to na rękę, czy będzie to fajne, ale zobaczmy.
Just need some daffodils, lilies, and nightshade, maybe.
Okej. Jakie zmiany? To, co się tu dzieje, to jest po prostu... Uwielbiam takie angielskie słowo jak insane. I to chyba by dobrze odzwierciedlało to, co tu zrobili z tych zmian. A więc to, co tu mamy, to zmiany przede wszystkim takie, że nie powinno być widać kart, których nie możemy założyć na gulu. Czyli zlikwidowali te z kłódką, a więc po prostu ich nie widzimy. To jest fajna zmiana, bo przynajmniej nie robi się chaos. Ale jeśli chodzi o magiczne zdolności tutaj, to jest sporo zmian, gdzie po prostu mnie sporo zaskoczyło. Przede wszystkim na przykład, o macie, gdzie tutaj mogę to podejrzeć? Aha, po prostu spacją, czyli tak, uderzenie kolbą zadaje 50% obrażeń i 75% uszkodzeń kończyn. Czyli dużo postawili tutaj w ostatnich update'ach na PTS na uszkodzenia kończyn. Także praktycznie co chwilę będziecie mogli uszkadzać kończyny. <laughs> A i to jeszcze nie jest wszystko, co ciekawego z tymi kończynami. Tu na przykład też do 75%. Broń biała ręczna może zadawać. Także no nie testowałem, ale ciekawi mnie, jak wtedy łazić z autotoporem. Bo to wtedy wszyscy od razu będą padać, jeżeli możemy, chociaż to jest tylko uszkodzenie niby kończyn, ale wychodzi na to, że teraz celowanie w głowę albo w słaby punkt będzie mniej opłacalne niż celowanie w kończyny. I zastanawiam się, czy celowanie w kończyny nie będzie zadawało więcej obrażeń. Dlaczego? Zaraz wam to pokażę. O, chociażby to. To już nie tyczy się strzelb, ale to nam zwiększa 75% broni, po prostu broni zasięgowej, tak, wybaczcie, brakuje mi odpowiedniego słowa. W każdym razie obrażeń do już tych przeciwników, którzy mają już uszkodzoną kończynę. Czyli najpierw trzeba im uszkodzić kończynę, a wtedy zadaje się im 75% więcej obrażeń. Rozumiecie to? 75%. Czyli wystarczy celować cały czas w kończyny, tak? I jak on będzie miał uszkodzoną, to będzie otrzymywał 75% więcej obrażeń. Dziwne. Znaczy dziwne, no po prostu łatwiej będzie znowu ich zabić, ale tak czy siak, no jest to dziwne. Gdzie tu mamy coś więcej? O, tu na przykład ciekawa rzecz, znowu niby na strzelbę, ale to nie na strzelbę, tylko ogólnie do broni, że broń, która strzela 3 lub więcej naboi naraz, czyli właśnie coś ala strzelbowa, podobno, albo pewnie te wszystkie bronie, które będą mogły rozdzielić strzały na 4, na 5, bo mają takie możliwości końcówki niektóre bronie, tak? To zadają, znaczy nie zadają, tylko otrzymują 30% większy zasięg. Ciekawe, ciekawe. Ale to nie wszystko, co tu można zrobić. To oczywiście zadaje 150% więcej. Dokładnie. Jak się świecimy, to chyba się nic nie zmieniło. O, to też ciekawa rzecz, bo macie teraz 20% więcej obrażeń. Jeżeli strzelacie właśnie w kończynę i zadaje to wszystkim kończynom naraz. Nie bardzo rozumiem, ale spoko. Tu tak samo też 10% więcej obrażeń do już tych uszkodzonych z kończynami. Na każdy nabój, na każdy strzał. No, ciekawie, ciekawie to brzmi. Tak samo tutaj. Jeżeli mieliście komandosa... Czekajcie, bo muszę, widzę, kogoś załatwić. Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Take cover until the danger.
O, co jest? Czemu go nie zabiłem? Jest tu jeszcze jakiś? O, nie wiem, skąd on się wziął, ale przerwał mi ważny wywód odnośnie komandosa, ponieważ kart komandosa już jakby nie ma.
Tak, dobrze słyszycie. Te wszystkie trzy karty po 3 punkty, które używaliśmy do komandosa, aby zadawać, czy do karabiniera, aby zadawać więcej obrażeń, nie istnieją. Zmienili wszystko w nich, więc teoretycznie nie wiem, czy percepcja będzie wam potrzebna, czy nie, ale będzie trzeba to wszystko pozmieniać. Dlaczego? Bo na przykład macie, to chyba było komandosa, teraz to jest jakiś masochista i on nam będzie zadawał 25% obrażeń broni dystansowej, kiedy atakujemy tors, czyli klatkę piersiową. To zadajemy wtedy bronią zasięgową 75% więcej obrażeń. Czyli teraz, jeżeli tą kartę założymy, to prawdopodobnie obrażenia będą zbliżone do tych, jak można powiedzieć, ten słaby punkt, czyli w głowę na przykład. Ok. To oczywiście się tutaj nie zmieniło. To z kolei znowu się zmiana. Małe bronie mają 10% więcej zasięgu i 15% więcej jak to było? No, accuracy. O, celności. Ale długo mi zajęło, zanim sobie przypomniałem. No i możemy to oczywiście zwiększyć. Tu tak samo. 10% więcej zasięgową bronią do dalekich celów. Dalekich, tych, którzy są bardzo daleko. Ok. Tutaj nasz bonus do poruszania się jest też dodany jako, czyli przyspiesza nam po prostu przeładowanie broni. I to tak dalej się ciągnie, nie? To akurat chyba było tak jak było. Tu coś też nowego, czyli nasza broń ma o 2% zwiększone obrażenia kosztem punktów AP. Nie wiem, czy ta karta w ogóle się do czegoś przyda, bo ja lubię swoje AP. Tu z kolei poprzez broń z celownikiem, tak, mamy 50% więcej zasięgu, kiedy celujemy. Ok, ok. Tu nasze bronie małe 45% mają większą celność i rozrzut, czyli tak jakby do strzelb, ale nie tylko.
Tu z kolei zadajemy 25% więcej obrażeń do słabego punktu, kiedy celujemy z broni z lunetą czy z celownikiem. Zatem tu się akurat zmieniło to do jednej gwiazdki, czyli tego już nie trzeba rozszerzać fajnie. Ale no dalej jest to dość dziwne. Tu akurat dużo się nie zmieniło, chociaż tutaj teraz nam przez 6 sekund odbija naboje. Nie, co jakby szansę daje nam, tylko daje nam 5%, chociaż daje, tak, ale tylko przez 6 sekund do 20%, więc nie wiem, jak to do końca będzie funkcjonować. Czy to będzie miało jakiś sens i czy będzie fajnie działać. Naprawdę nie wiem. Tak, tu różne rzeczy się zmieniają. O, tutaj też są zmiany. No właśnie, w nauce. Chyba o tym wspominałem w jakimś materiale, że teraz te trzy karty, które dawały nam naukę i większą obrażenia od energii, zmieniły się w trzy różne i niekoniecznie, które chcecie mieć założone. Na przykład tą zupełnie jest zbędna, jeżeli nie używacie zamrażających nabojów, zamrażającej broni, bo ona działa względem punktów inteligencji, które posiadacie, to zwiększa obrażenia od zamrażania. Czyli dla mnie do zdjęcia. Ja nie używam zamrażania w ogóle. Więc zupełnie nie jest potrzebna, co nie? Się okazuje. Zyskuję punkt na inteligencji. Tu z kolei mamy większe obrażenia od ognia. To akurat jest ciekawe, bo ciekawe, czy ta broń zwiększy nam możliwości zadawane obrażenia przez na przykład miotacz płomieni. No i ta bazuje tylko na właśnie broni energetycznej. Czyli tylko tą można założyć tak naprawdę. No ale właśnie, żeby zwiększyć obrażenia, trzeba mieć dużo inteligencji. Także zyskujemy z jednej strony, z drugiej tracimy, bo trzeba w inteligencję zainwestować w takim układzie, tak? Tu raczej, o, no adrenalina się też zmieniła. Tylko 2 punkty już, jedna gwiazdka, nic więcej się nie da zrobić i zyskujemy 10% obrażeń za każde zabójstwo, stakując do 10. Czyli możliwe, że do 100% to będzie rosło za każdego zabitego? Tak to przynajmniej wynika. No to dobra zmiana, bo do tej pory adrenaliny przestałem w ogóle używać.
Za sprawą innych możliwości i kosztów, tak? Tu oczywiście ciekawa karta, bo nie wiem, czy działa tylko na strzelby i pistolety, czy na karabiny też. Ponieważ oczywiście nie ciężkie, tak? Ponieważ jak widzicie daje nam 15% możliwości jakby wybicia z rytmu i 75% szans na uszkodzenie kończyn, tak? Więc dużo, dużo. No i pisze small guns, więc na broń lekką. Nie wiadomo dokładnie, o czym mówimy. To się nie zmieniło. Sloty, czyli kumulacja się nie zmieniła. Tu chyba się też nic nie zmieniło. Też nie, też nie, też nie. Tu w gulowych kartach chyba zmian za wiele nie było. Tu znowu jest na przykład druga karta, która nie wiem, czy z tamtą razem się stakuje, bo też chodzi o małe bronie. I też tu dostajemy 15%, co prawda hip fire accuracy, czyli pewnie z biodra strzelając większą celność, ale też zyskujemy 25%, czyli do 70% uszkodzenia kończyn, więc pytanie, czy jak strzelamy z biodra ta karta działa, a tamta jak używamy VATS, czy obie naraz można używać. Tego się tak szybko nie dowiem. Czekajcie, bo coś, jakiś event wyskoczył. O, projekt Raj. To raczej mnie nie uszczęśliwi. Mówię wam, że tutaj coś ostatnio ciężko ze szczęściem na te eventy. To było jak było. <clears throat> Tu się też za wiele chyba nie zmieniło z tego, co pamiętam. Chyba nie. O, oczywiście ta karta na ciężką broń. Teraz do 75% też uszkodzenia kończyn. Więc jestem ciekaw, czy to, zakładając te uszkodzenia kończyn i zwiększając jeszcze obrażenia na te kończyny, tak, uszkodzone, to ciekawe, czy na przykład w rajdzie na pierwszego robota <laughs> tarczę byśmy ściągali w 5 sekund, albo i mniej. Z takim nastawieniem, bo ona zawsze była na to czuła, więc będzie trzeba to później przetestować. Ale na tą chwilę po prostu, powiem wam szczerze, nie chce mi się. Ze względu na to, że za chwilkę wejdzie kolejny patch, kolejny patch, kolejny patch i te zmiany się zmienią, więc Nawet jeżeli to teraz by zadziałało, to później wcale nie będzie działać. A więc nie ma sensu tego aż tak mocno testować. Oczywiście dali nam tutaj na PTS, jeżeli będziecie tu grać, zaglądać albo będziecie przypadkiem na PTS, to zawsze na samym początku przy krypcie 76 jest szafka PTS tak zwana, czyli dają tam różne rzeczy za darmo, żeby potestować. A więc dali nam na przykład ulepszoną przynętę i tą taką super za atomy. Oraz można mieć tutaj legendarne moduły, czy jakieś plany na dodatkowe rzeczy do... Aha, w sumie to ja te plany biorę, ale tak naprawdę coś czuję, że... O, czy nawet czasami dają tutaj do testowania legendarne moduły. Coś mi się wydaje, że ja te wszystkie plany znam. A no tak, nie znam, bo to nie na tej postaci jestem. Dlatego ich nie znam. W każdym razie łowiłem ryby, łowiłem i rzadkie ryby. Udaje się je złowić za pomocą tych super przynęt. Ale te wyzwania i tak przerażają, ponieważ o, tutaj akurat nie mam. To przenieśmy się na drugą postać, wam to szybko pokażę. Ładuj się. No cóż, daje się złowić ciekawe ryby. Jedzenia chyba są tam jakieś 3, 4, może 5 jedzeń dodatkowych z ryb, które tam dają nam owszem, czy więcej trochę punktów doświadczenia, ale to 10% tylko, czy coś tam dodają tak naprawdę. Jedna ryba wiem, że dodaje, znaczy zmniejsza czas łowienia, więc to jest akurat ważna rzecz do łowienia, jeżeli chcecie szybko wyłowić albo osiągnąć wyzwania. Niemniej jednak, no żeby tu poosiągać niektóre rzeczy, to trzeba łowić nawet po 250 ryb. I to znaczy to oczywiście jak złowimy 250, to się zresetuje i coś nowego pojawi się pewnie na 500. Więc od nowa będzie trzeba robić. Ja miałem na początku chyba też około, nie pamiętam teraz już, czy było tam 15 czy 10, później było 24, później było więcej i 250. Także już złowiłem trochę tych ryb. Mam porobionych, o, widzicie trochę. O, było 15 i było 76, dobrze. No, czyli tyle już złowiłem, a więc setkę już mam na karku i drugą setkę już mam tutaj.
I no, trzeba się trochę namęczyć, żeby je nałowić. To jest tak, a przede wszystkim z użyciem grillowanej ryby, która zmniejsza nam trochę czasu na to łowienie, to mniej więcej łowię rybę jakąś jedną na minutę albo dwie. A więc, żeby osiągnąć na przykład te wyzwanie, to już wiecie, ile poświęcić, czyli 250 razy 2, 2 minuty i będziecie mieli odpowiedź, ile trzeba poświęcić czasu na łowienie ryb, aby to wyzwanie zaliczyć. Trochę, trochę. Czy jest to opłacalne? Możliwe, bo dostajemy coś... Co dostajemy? Tu dostaniemy plecak. Po prostu plecak. Co on będzie robił i czy będzie fajny? Nie wiem. Ale no, plecak, nie? Do tej pory z tych wyzwań dostałem co? A, jakąś kurtynę. Nie pamiętam, co to było. A, i akurat tu była fajna rzecz, bo to była ta stacja gotująca. Taka, którą wam pokazywałem wcześniej i mam ją w swoim kampie. Także no można odblokowywać parę rzeczy. Ale oczywiście z reguły to są rzeczy do kamp bądź ulepszenia do wędki. I tyle. Właściwie w temacie. Zatem, co mam myśleć o zmianach? Tak, jeżeli lubicie zmiany, żeby coś się działo, coś się zmieniało i żeby nie było tak samo jak było, to są. Ale jeżeli chodzi o zmiany ogólne, to nie wiem, czy są takie dobre. Na przykład w broni, jeżeli chodzi o enklawę, to troszkę pozmieniali. Na przykład zmienili pojemność amunicji do 150, zmniejszyli z 300. Okej, niech im będzie, aczkolwiek 150 to i tak jest dużo. Nadal dużo. I to, co ja robię w tej chwili tą bronią, a mam założone tutaj rzeczy na właśnie uszkodzenia kończyn i tak dalej. Tak jak widzicie, tutaj porobiłem też taki miszmasz tak naprawdę, bo nie wiem, co jest z czym i co się je, ale co ta broń potrafi? Sami widzicie, nawet w głowę nie celuję, tylko w kończyny i to już jest wystarczające. Jakby wam to powiedzieć... A gdzie tu jeszcze coś jest? O.
Okej. Przenieś mnie tam od razu. Powiem wam tak, no... Mimo że straszą, że znerfią bronię jedną, drugą czy trzecią, to ja mam wrażenie, że ułatwili znowu nam. Niestety. Mam tu gdzieś... O, mam tu gdzieś. Dobra, to zaraz spróbujemy. Najpierw pójdziemy sobie z tą bronią. Aha, czekajcie tylko. Wezmę sobie coś na... Coś na regenerację, bo mam mało herbaty. O, niekoniecznie to chciałem wziąć. To, o. Dobra, i teraz zobaczymy. Widzieliście, jak szybko go zabiłem, celując tylko w nogi? O! Pies twardy. No ci dopiero. O, i znowu mnie bije. I nie wiem, czy właściwie coś... Gdzie on jest tu? W zasadzie to naprawdę nie wiem, czy coś zmienili. Bo mnie się łatwiej ich zabija, mam wrażenie. Dobra, ale czekajcie, przetestujmy. Bez dodatkowych bonusów, można powiedzieć. Czy mocno znerfili tak naprawdę piłę naszą autotopor. A! Informuję tylko, że nie jestem w drużynie. Nie działają niektóre buffy dotyczące <laughs> serum i mutacji. A robię już taką rozwałkę. O! A nie, zginął. Nie widziałem, żeby zginął wcześniej. Dobra, w zasadzie to ona tu się dużo nie różni. Mam wrażenie czasami, że jak strzelam w kończyny, to naprawdę szybciej giną. Ale dobra, czekajcie, czekajcie, dołączmy do drużyny. Co prawda tu żadnej nie będzie. Ale dołączmy. Gdzie? Nie wiem gdzie. Kurde, nic nie widać. Ciemno.
Jak widzicie. Aha, to się żeś właśnie uszkodził z kończynami. Znaczy, jeśli chodzi o Westek, to mam wrażenie, że teraz to będzie jeszcze łatwiejsze i nawet nie opłaca się rzucać chyba tych nuka granatów, bo ja ich szybciej robię biegając po prostu na pełnej prędkości, na pełnym sprincie. Także nie wiem, gdzie te zmiany zmierzają, czy będą wam się podobać, czy nie. No na pewno mam wrażenie, że mimo <laughs> sygnałów, że będzie coś znerfione i będzie gorzej, mam wrażenie, że będzie łatwiej. I zapożyczę tekst z pewnego programu motoryzacyjnego. Tym optymistycznym akcentem skończymy ten odcinek. No, trzymajcie się, a ja we wtorek was powitam z nowymi ofertami na pewno.